No, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Kolejny dzień. E, właśnie mamy piątą zero pięć, już jestem od pół godziny na nogach, więc jest też e, kawka i jak co piątek, jak co piątek e, plany treningowe dla podopiecznych online. Więc tak, kilkanaście osób trenuje online, e, dostają co tydzień plany treningowe, co tydzień wytyczne. I tak naprawdę dostają co tydzień nowy plan, co tydzień plan dostosowany do swoich jakby możliwości, do tego, co wykonali w poprzednim tygodniu, bo warunkiem współpracy jest to, że musisz mi scharakteryzować, yy, opisać treningi, które Ci dałem. Dzięki temu ja wiem, jaki bodziec Tobie zastosować po prostu na kolejny tydzień i żeby to wszystko sobie tak fajnie rosło. E, więc mamy tutaj osoby, które do, y, chcą startować w półmaratonach, mamy osoby, które startują w maratonach, mamy osoby, które startują w triatlonach, więc już takie większe wyzwania, bo ja zawsze mówię, te takie półmaratony, maratony, to już fajnie, jak jesteśmy w stanie indywidualnie dobrać sobie plan, zbudować indywidualnie plan dla kogoś. No właśnie, będę robić też próbę powrotu do, do audiobooków, bo ja jestem teraz zakochany w e-bookach. Codziennie wieczorkiem te dwadzieścia minut na Kindle muszę przesiedzieć, to też fajnie usypia mnie, ale chcę też, jako że coraz więcej jeżdżę samochodem, sobie wykorzystać ten czas, bo podliczyłem, że w samochodzie spędzam około pewnie nawet godzinę dziennie, więc czemu by tego nie wykorzystać i czemu by to daje w skali tygodnia minimum te pięć godzin, czemu by tego nie wykorzystać na słuchanie jakiejś książki, a te pięć godzin to akurat pewnie gdzieś jedna jakaś pozycja będzie, więc jedna pozycja książki na tydzień. Super sprawa, tak? Super sprawa, jeżeli będę dawać radę zamknąć kilka książek w całym miesiącu, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Zawsze fajnie z rana, szczególnie jeżeli będziesz mieć siedzący dzień, tak? Czyli że dzień, w którym będziesz dużo siedzieć, e, rozruszać troszeczkę nasze biodro, bo to nasze biodro najbardziej dostaje, nasze mięśnie pośladkowe, nasze dolne odcinek pleców najbardziej dostają w momencie, kiedy my bardzo dużo siedzimy. Pokażę Ci jedno fajne ćwiczenie, które robię praktycznie codziennie. Spróbuj i oczywiście obowiązkowo daj znać w komentarzu. Także lecimy. Siadasz sobie na ziemi. Stopy masz troszeczkę szerzej niż biodra, jesteś napięta. I będziemy starać się, żeby stopy nie, nie poruszały się, tak? One się będą tylko przekręcać. I w tym momencie opieramy się, wersja najłatwiejsza na początku, opieramy się z tyłu. Próbujemy sobie złożyć nogi tak, żeby kolano było przy pięcie, tak? I lecimy sobie raz jedna, raz druga strona.
Tak robimy około dwudziestu razy. Później możemy przejść do wersji trudniejszej. Wersja trudniejsza, czyli robię to samo, tylko że z rękoma z przodu. I tak samo około dziesięciu do dwudziestu razy. Gwarantuję Ci, że jeżeli czujesz się taki, albo czujesz się taka zabetonowana rano, tak? Albo po prostu chcesz usprawnić swój <laughs> tak zwany system, czyli swój organizm, swoje ciało, to takie małe kroczki, takie małe myki robione kilka naprawdę razy w tygodniu, tak? Przeznaczysz na to pewnie może z minutę, kilka razy w tygodniu robione, ale powtarzane przez x, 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 x e, czasu naprawdę dadzą bardzo fajne efekty w postaci sprawniejszego, w postaci mobilniejszego ciała. E, a chyba o to wszystko nam chodzi. No, ja już u siebie na siłce, nazwijmy to. Także dzisiaj nagram dla Was jeden filmik z ćwiczeniem, który, które wykonuję. Powolutku zabieram się też za plan Hantle dwa, e, czyli wszystko to tutaj, co jest, hantle, hantle, talerzyki, to e, będę wykorzystywać, tak, bo plan hantle jeden polega na tym, że e, potrzebujemy jedną hantlę, tak, albo jedną, no najlepiej jedną regulowaną, jeżeli nie ma, to po prostu jedną i ćwiczenia zawarte w planie polegają właśnie na wykonywaniu ćwiczeń jednym. I teraz tak, jeżeli mamy ćwiczenia na górne partie ciała, no to wiadomo, że to góra wiadomo, że jest troszeczkę słabsza niż nasze nogi, tak? Więc ta góra będzie podnosić mniejsze ciężary, więc to jest zawsze tak, że jeżeli na przykład e, jesteś w stanie podnieść tutaj worek cukru w okolicy dziesięciu razy, to znaczy, że takie coś, co ma kilogram, jest do ciebie zupełnie, totalnie bezsensowną, bezsensowną wagą, tak, jeżeli chodzi o podnoszenie, czyli taka hantelka typu pół kilo, typu kilogram, to jest w ogóle strata czasu, jeżeli chodzi o ćwiczenie i efektywność takiego ćwiczenia. W związku z tym ja zawsze polecam i uważam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent kobiet jest w stanie podnieść do góry cokolwiek, co ma w okolicach czterech, między trzy a sześć kilo, czyli uściślimy, że około, około czterech kilo, a z kolei na nogi, bo nogi mamy silniejsze, nogi powinny, tak ze swojego doświadczenia wiem, że u większości kobiet e, robienie przysiadów, robienie wykroków i to wszystko może w okolicach sześciu, ośmiu kilo e, ciężar można sobie używać, tak? I ten ciężar oczywiście systematycznie będzie sobie rósł wraz ze wzrostem mm, siły, sprawności danej osoby.
To też jest w ogóle niesamowite, bo odkąd pojawił się plan hantle, teraz chcecie hantle dwójkę, to już wyszła opcja, żeby połączyć bieganie z hantlami, czyli zrobić taką stuningowaną, silną biegaczkę. I to jest mega fajna sprawa, bo e, pierwszy plan, jaki powstał, to był plan bieganie i ciało, który odniósł niesamowity sukces, tak? Do dzisiaj w ciągu niecałego roku półtora tysiąca z Was trenuje na tym planie. Ukończyło ten plan, robi kolejną część, bo już teraz wyszła trójka z tego planu. E, ale chciałyście też trenować siłowo, tak? To jest niesamowite i zobaczyłyście, jak fajnie można połączyć małym nakładem pracy czy czasowej, tak? Bo można zrobić dwa treningi biegowe, dwa treningi e, na własnym ciężarze ciała i da to niesamowite efekty i tu nie ma znaczenia, czy macie czterdzieści lat, trzydzieści czy pięćdziesiąt, to wszystko działa e, tak samo, więc zobaczyłyście właśnie, że jest taka możliwość i że to przynosi wspaniałe benefity, jeżeli chodzi o trenowanie. Każda z Was mówi, że tak naprawdę to plan Was nauczył systematyczności, że nigdy tak konsekwentnie, nigdy tak systematycznie nie trenowałyście, że zawsze było to na zasadzie coś tam biegam, coś tam robię, ale nigdy systematycznie, więc mega fajne. No i okazało się, że tak zobaczyłyście, że to tak super działa, że chcecie więcej, tak? Czyli chcecie tych hantli w połączeniu z, z właśnie z interwałami, z krótkimi interwałami, czyli to, co mamy w planach, silna biegaczka. Niesamowita historia. Dla mnie jest to wspaniała, wspaniała rzecz, że chcecie też trenować siłowo. Widzicie benefity tego, widzicie, że chcecie być sprawne, chcecie super wyglądać, chcecie mieć twarde jądro ciała. O to chodzi. Ale śmigam na poranny rozruch.
No, do takiej gimnastyki porannej naprawdę nie potrzebujecie żadnego sprzętu, wystarczy nic, wystarczy <laughs> własny ciężar ciała, zrobić sobie troszeczkę przysiadów, wykroków, wymachów. Zresztą będę wam to dzisiaj poka- będę wam tutaj w tych filmikach to pokazywał, e, więc wszystko w zależności od tego, co chcecie, na jakim etapie jesteście. To ma za zadanie rozruszać nas, rozruszać nasze ciało, podkręcić troszeczkę ten układ cały, wskoczyć na wyższy bieg i utrzymać jakąś tam fajną sprawność. No, a jeszcze jedna fajna właśnie opcja a propos tych indywidualnych planów treningowych, bo jeżeli mamy już coś takiego jak półmaraton, maraton, już jakiś tam triatlon, tak, szczególnie jeżeli robimy to pierwszy raz, to bardzo ciężko jest samemu coś zaplanować. Najczęściej po prostu osoba, która nie ma żadnej wiedzy, no po prostu biega, coś tam biega, czyli wychodzi i tłucze te kilometry. E, najczęściej jest to nieadekwatne do możliwości, więc te przygotowania to są takie na pół gwizdka albo na hura, poprzeplatane przerwami, gdyż często dochodzi do różnych przeciążeń, e, bóli, tak, i albo wtedy biegamy z bólem, co jest no, rzeźnią tak naprawdę, bo jeszcze sobie dopierniczamy troszeczkę, albo e, jesteśmy zmuszeni robić przerwy, tak. A takie indywidualne prowadzenie ma taki plus, że e, po każdych trzech, czterech treningach, w zależności ile tam osoba deklaruje, że może zrobić, każdy trening jest oceniany w jakiejś tam skali przez osobę, która go zrobiła, w skali trudności, plus dodawany jest do tego komentarz, tak? Więc jak tylko coś się dzieje, albo tylko trening był za ciężki, tylko trening był za lekki, to zaraz w następnym tygodniu jest reakcja adekwatna do sytuacji, tak? Czyli jeżeli wszystko odbywa się w sposób naturalny, wszystko rośnie, no to y, trzy tygodnie z każdego miesiąca e, robimy coraz większą albo objętość, albo coraz większe zadania, wszystko w zależności od cyklu, w którym jesteśmy. E, czwarty tydzień to jest zawsze tydzień regeneracyjny, gdzie zmniejszamy objętość, tak żeby ciało się zaadoptowało do tego wszystkiego. E, no i tak samo właśnie, jeżeli nagle się okazuje, że coś może być za mocne, chociaż to się rzadko zdarza, tak, bo przez to, że mamy odpowiedni feedback, e, czyli że ta osoba, która trenuje, jest szczera ze mną, z trenerem, tak, i, i ładnie wszystko opisuje w dwóch, trzech zdaniach, plus daje ocenę, to bardzo ciężko jest przesadzić. E, no i taką dewizą się kieruje, tak? Jak, no, trener powinien się kierować dewizą, że naj, pierwsza zasada to jest nie, e, to jest bezpieczeństwo, tak? Lepiej być lekko niedotrenowanym niż przetrenowanym. To powie praktycznie każdy trener i tym się należy kierować. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek też Ci się podobał. Mam nadzieję, że dużo jakiejś tam wiedzy, coś fajnego się mm, dowiedziałaś. E, oczywiście, jeżeli jest, było fajnie, napisz proszę w komentarzu lub daj lajka pod filmem, żebym ja miał jak największy feedback, że to, co robię, jest fajne, bo jak mówię, dopiero zaczynam rozkręcać ten, ten kanał, gdzie tutaj będę to wszystko pokazywał, co się dzieje, co ja robię, co wy robicie i myślę, że to będzie też fajna pamiątka, fajna dokumentacja tego całego procesu. Pozdrawiamka.